Paweł Sołtys, dzień dobry, jest piątek, trzeci dzień kwietnia. Rozpoczynamy spotkanie z Piotrem Kuczyńskim, analitykiem rynków finansowych. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry Państwu.
Jak zdrowie?
No na razie bez COVID-a.
Bez COVID-a, czyli można powiedzieć,
Bez COVID-a.
że bez korony. Natomiast Piotr Kuczyński nadal pozostaje królem w swoim fachu i rozpoczynamy w związku z tym podsumowanie wydarzeń na rynkach finansowych w mijającym tygodniu. Ten tydzień był trochę spokojniejszy, jeżeli chodzi o rynki akcji, ale sporo działo się między innymi na ropie naftowej. O tym na pewno dzisiaj porozmawiamy. Witam wszystkich widzów na Facebooku. Miejmy nadzieję, że nas widać i słychać. Będziemy oczywiście od Was zbierać pytania podczas naszego programu, więc liczę na tłumną obecność i pytania właśnie. Rozpocznijmy zatem od tego, co działo się na rynku ropy naftowej, ponieważ to chyba było najciekawsze w tym tygodniu. Dużo słów padło głównie ze strony amerykańskiego prezydenta Donalda Trumpa, który liczy na porozumienie dotyczące cięć w wydobyciu. No i wstępne przesłuchy są takie, że będzie cięcie wydobycia o 10 milionów baryłek dziennie. Takie dzisiaj informacje spłynęły.
No tak. Rzeczywiście Donald Trump trochę namieszał. No rzeczywiście, tak jak pan powiedział, uspokoiło się na giełdach, tam 4 z groszami procent spadku na Wall Street to w ogóle drobiażdżek. To lekko się śmieje, bo jeszcze miesiąc temu powiedzielibyśmy, że to jest dramatyczny tydzień. Tak, ropa wczoraj zdrożała 20 parę procent. Powody były w zasadzie dwa. Jeden ten głośny, to znaczy to, co powiedział pan Donald Trump, że rozmawiał z Rosją i Arabią Saudyjską i te państwa się porozumieją, będzie cięcie wydobycia niedługo, wkrótce. Przy czym Rosja prawie natychmiast, no następnego dnia, bo on to bardzo późnym wieczorem naszego czasu powiedział, zdementowała, że nie było takich rozmów. No ale Arabia Saudyjska powiedziała, że będzie chciała, tak przynajmniej Bloomberg twierdzi, że będzie parła do szczytu OPEC+, czyli OPEC plus Rosja plus Kazachstan, pewno inne przyległości, czyli też państwa poza OPEC, które wydobywają ropę naftową. Czy to będzie 10 milionów? No czytałem dzisiaj, że to byłoby rozczarowanie Ropa rano taniała o 6%, teraz drożeje delikatnie, w związku z tym chyba nie aż tak bardzo rozczarowujące to jest, jakby się wydawało. To, że oni się dogadają, że Arabia Saudyjska z Rosją się dogada, było więcej niż pewne. Ja o tym pisałem od dawna, mówiłem, że kto gra na dalsze spadki ceny ropy, to targa tygrysa za wąsy, chyba nawet tutaj u pana to mówiłem. Także że to mnie wcale nie zdziwiło, ten 25% wzrost ceny ropy z 20 do 25 dolarów, czyli dalej niezwykle tania jest ropa.
Nie tylko kwestie OPEC i tego, co Donald Trump mówił, że liczy na porozumienie z Chinami, ale również chińskie zakupy rezerwowe, tak?
Planowane, tak twierdzi Bloomberg, planowane przez Chiny duże zakupy ropy do wypełnienia rezerw strategicznych. Wcale bym się nie dziwił Chinom, gdyby to robiły, to jest rozsądne i myślę, że wszystkie państwa powinny korzystać z tak taniej ropy.
Jest jeszcze jedna ciekawa informacja w kontekście tych roponośnych tematów, mianowicie, że być może organizacja OPEC powiększy się o nowe kraje. To też jest potencjalnie ciekawa informacja.
Nie zauważyłem tej informacji w ogóle. Kto miałby dołączyć do OPEC-u?
Nie było to podane. Widziałem po prostu dzisiaj w depeszy, że przesłuchy są, że są wnioski od innych krajów, żeby dołączyć się do kartelu OPEC, co mogłoby mieć wpływ na sytuację podażową.
Zależy jakie to były kraje, ile wydobywają ropy. No, oczywiście największy plus dla ceny ropy byłoby, gdyby Rosja do tego dołączyła, ale jakoś w to wątpię.
Dobrze, a więc przejdźmy do pytań naszych widzów na Facebooku, bo je lubimy najbardziej. Ponury Żniwiarz, nasz stały widz, melduje się oczywiście z pozdrowieniem w szalonych czasach, w których na rynkach finansowych niektóre tygodnie ciągną się miesiącami, ale czasem miesiące wydarzają się w tydzień. To zdaje się, że tydzień temu żeśmy użyli takiej paraleli.
Ładne, ładne, ładne.
Ponury Żniwiarz pyta, czy w razie wtórnej panicznej wyprzedaży na amerykańskiej giełdzie Fed zacznie ostatecznie skupować akcje. Co pan na to?
Jakoś tego w Stanach nie widzę. To ETF-y kupuje Bank Japonii i to kilka razy już to robił, czyli <laughs> de facto praktycznie kupuje akcje, no, kupuje jednostki w funduszach. No ale ja tego nie widzę w Stanach Zjednoczonych. To by im włosy na głowie podniosło. Bernie Sanders przy takim rozwiązaniu by się jawił jako zacięty kapitalista. Nie, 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 nie. W to trudno mi uwierzyć. Ale w zakaz krótkiej sprzedaży na pewien czas to jest możliwe.
Co pan, panie Piotrze, uważa o emisji wspólnych europejskich obligacji w ramach walki z epidemią i kryzysem gospodarczym? Dopytuje jeszcze ponury żniwiarz.
Korona obligacje, tak? Korona obligacje, no chodzi ten temat, chodzi i chodzi i oczywiście raczej przeciwni są Niemcy, no bo wiadomo, że na ich gwarancjach, tak powiem, przewieźliby się Włosi i Hiszpanie.
Tak.
Oczywiście Włosi i Hiszpanie są bardzo za. To jest trudny temat, bo nieodpowiedzialna polityka Włochów szczególnie prowadzi do tego, że oni już mają chyba 150% do PKB zadłużenia i gwarantowane obligacje, euroobligacje, przypominam, to jest strefa euro, nas to nie dotyczy, no byłyby dla nich takim super podarunkiem, ale z kolei, jeżeli tego nie zrobimy, bo jest druga strona medalu, to ja się obawiam, że nastroje we Włoszech są takie, że oni są już bardzo bliscy powiedzenia strefie euro do widzenia. No i jeżeli strefa euro będzie miała do wyboru albo do widzenia Włochów, albo euroobligacje, to uważam, że euroobligacje będą wyemitowane.
Kolejne pytania sypią się od naszych użytkowników, również jeżeli chodzi o to, co dzieje się w Polsce. Pierwsza sprawa, pan Robert pyta, czy w pana opinii zostały już uklepane dołki na indeksach i co może się wydarzyć w perspektywie kilku tygodni czy miesięcy?
No ja pisałem już 2 tygodnie temu i tydzień temu, i w tym tygodniu również, że wygląda na to, że dołek, tymczasowy przynajmniej, został osiągnięty. Mało tego, na indeksach amerykańskich widać coś, co analitycy techniczni nazywaliby, czy nazwaliby powolnym kształtowaniem proporca lub flagi, raczej proporca, który zazwyczaj jest przed większym ruchem w kierunku poprzedzającym ten proporzec, czyli w tym przypadku byłby to ruch wzrostowy. Dlaczego? Można to sobie próbować wyjaśnić. No zauważmy, że we Włoszech zdaje się, że ten punkt krytyczny został już osiągnięty, powoli to słabnie, mówię o pandemii. W Hiszpanii pewnie do tego jest blisko, w Stanach Zjednoczonych to jest jeszcze, ale wszyscy zaczynają już powoli liczyć na to, że pandemia zacznie słabnąć. A jeżeli pandemia zacznie słabnąć, a te potworne pieniądze pompowane przez banki centralne i rządy zaczną działać, no to giełda powinna to dyskontować wcześniej. Także ja bym się wcale nie zdziwił, gdybyśmy mieli dalszy ruch do góry. To by mnie wcale nie zdziwiło i wcale by mnie nie zdziwiło, gdyby jesienią pojawiła się wznowa pandemiczna i byłby ruch do dołu. To też by mnie wcale nie zdziwiło. Ale w międzyczasie możemy mieć całkiem przyzwoite wzrosty.
Pan Tomasz z kolei sugeruje, że skup akcji, o który przed chwilą pytał inny użytkownik, przydałby się na polskim rynku. Co pan na to? Taką koncepcję chyba Eryk Uhn już przedstawiał.
No, polskie władze byłyby bliższe temu, aczkolwiek giełda nie odgrywa w polskich warunkach takiej roli jak w Stanach Zjednoczonych czy w wielu innych krajach.
Członek.
Także myślę, że do tego również nie dojdzie, do skupu akcji również nie dojdzie. No, nie wierzę w to. Nie widzę tych tłumów ludzi, którzy by protestowali, jak to się w Chinach zdarzało, przeciwko temu, że akcje tanieją. No jakoś też tego nie widzę z innego powodu niż w Stanach Zjednoczonych. Ten rząd jest bardziej lewicowy od strony gospodarczej, na pewno dużo bardziej lewicowy niż w Stanach Zjednoczonych, ale też tego nie widzę, z innych powodów.
Pytanie teraz o to, co będzie dalej z koniunkturą, bo wspomniał pan o tym tutaj, że właśnie we Włoszech już powoli ta pandemiczna krzywa się wypłaszcza i gdzieś tam widać jakieś światełko w tunelu. Jak to będzie teraz rzutowało na to, co wydarzy się w europejskiej gospodarce? Nie wiem, czy pan widział dzisiejsze odczyty PMI dla usług dla Włoch. Widział pan?
No dramatyczne oczywiście, tak, no dramaty.
17,4 punktu. No, jest to kompletnie absurdalny wynik.
Wszędzie jest dramat, wszędzie jest dramat. Tak, no wszędzie jest dramat. No, przypomina pan sobie na pewno i wszyscy my, to wczorajsze 6 milionów 600 tysięcy nowych wniosków o bezrobocie w Stanach. No.
Tak. A dzisiaj też informacje o ponad 10% bezrobociu w Norwegii na przykład.
To równie horrendalne. No i olbrzymim w Hiszpanii, 20 parę procent.
Tak.
No więc no, katastrofa totalna, oczywiście. Ja powiem w ten sposób, że te państwa, które wyasygnowały potężne środki, naprawdę potężne, Wielka Brytania 330 miliardów funtów, 750 miliardów euro Niemcy, to te państwa szybciej ruszą, szybciej zrestartują gospodarkę. To nie ulega żadnej wątpliwości. Ja się obawiam, że nasza skromna tarcza, bo słyszę, co mówi Paweł Borys, bardzo sensowny fachowiec, ale on niestety w związku z tym musi mówić to, co mówi, który mówi, że to jest taka porównywalna do Stanów Zjednoczonych tarcza. No nie jest porównywalna. Do realnych pieniędzy do przedsiębiorców płynie bardzo mało. I ja się obawiam, że jeżeli to potrwa jeszcze kilka tygodni, czy miesiąc, czy ponad miesiąc, to będzie nam się dużo trudniej podnieść gospodarczo niż właśnie Niemcom czy innym krajom, które pakują potężne środki w gospodarkę, które tak jak w Danii 75% bodajże od średniego ostatniego wynagrodzenia rząd płaci, w Wielkiej Brytanii 80%, a nie jakieś grosze, które tutaj nam się obiecuje. Czy nie mnie, bo ja jestem emerytem. No tutaj widać wyższość ZUS-u nad przedsiębiorcą prywatnym.
ZUS zawsze płaci.
Pojawia się też, tak, pojawia się też sporo pytań dotyczących sytuacji w Polsce, jeżeli chodzi o właśnie już ten restart i wychodzenie z dołka. Czy będziemy mieć w Polsce w związku z tym, co się dzieje z tą epidemią, inflację, stagflację, a może deflację? O to pyta pan Artur.
<clears throat> Niezwykle interesujące i ciągle powtarzające się pytanie. Wydaje się, że na razie najbardziej prawdopodobna jest chwilowa stagflacja, no bo no co, inflacja nagle spadnie do poziomu 1%? No nie, no będzie pewnie koło 4%, może poniżej 4%, ale nie dramatycznie niżej, a wzrost gospodarczy się załamie. No to jest oczywiste. W związku z tym chwilowa stagflacja jest jasna. Ale co później? No i to zależy od stopnia restartu gospodarki. Bo jeżeli on będzie szybki, to wtłoczone w gospodarkę pieniądze nie tak znowu duże, nie powinny powodować dużej presji inflacyjnej. Popyt spadnie od ludzi, popyt wewnętrzny, bo wielu ludzi naprawdę dostało nieźle po kieszeni. W związku z tym inflacja powinna maleć. U nas powinna maleć, co nie znaczy, że będzie to tak samo się działo w tych krajach, gdzie potężne pieniądze zostały wydrukowane i wpompowane w gospodarki. Tam może rosnąć.
A tym bardziej, że jeszcze jest kwestia utraconych możliwości podażowych. Myślę, że to jest w tej chwili komponent, który będzie najtrudniej oszacować, bo tak do końca nie wiadomo, ile firm ucierpi do końca na tych ograniczeniach.
Oczywiście i to jest znowu ten sam temat, to znaczy jeżeli państwo pompuje potężne środki, utrzymuje firmy na jakimś tam poziomie, choćby nawet niewielkiego tego ognia gospodarczego, ale tak, żeby nie upadły, to im będzie bardzo łatwo zrestartować. Jeżeli u nas upadnie ileś tam firm, nie wiem jaka to będzie liczba, bo to nie będę wróżył z fusów, no to one po prostu upadną, żeby się podniosły, no to zabierze to dużo czasu. Według mnie środki, które chce wyasygnować nasz rząd, są zbyt małe. Ja nawet wiem dlaczego, tak myślę, że wiem dlaczego to robią. Dlatego, że mogę przedstawić panu tą teorię, panie redaktorze?
Tym razem wyjątkowo się zgodzę, tak.
Jak miło, fajnie. Więc no, Paweł Borys twierdzi, szef PFR-u, jeden z autorów tej tarczy według mnie, to chyba nie, on nie mówi nie, Twierdzi, że na koniec roku zadłużenie Polski nie przekroczy 50% PKB, czyli będzie dramatycznie niskie w porównaniu do innych krajów. Naprawdę. 150 we Włoszech, w Stanach ponad 100, 200 kilkadziesiąt w Japonii i tak możemy sobie wyliczać. Dlaczego nie zwiększą tego o 3-4%, na przykład do 53%, co dałoby dodatkowe 70 miliardów złotych? No ja nawet powiedziałem i napisałem, jak należałoby to sfinansować, no ale to zostawmy na później. Dlaczego? No dlatego, że się boją, że opozycja podniesie krzyk, że wydaliście 100 miliardów na transfery społeczne, a teraz musicie zadłużyć państwo na następne 70 czy 80 miliardów. No tak dobrze by było, żeby opozycja powiedziała, no dobra, nie będziemy was za te 100 miliardów krytykowali, ale zwiększcie tę tarczę o 70 miliardów. No może wtedy by się z tym zgodzili.
Uważa pan, że konfiguracja polskiej polityki utrudnia skuteczną pomoc? To chce pan powiedzieć?
Tak, tak. Tak, uważam, że tak.
Kolejne w takim razie pytanie związane z tym, co na pewno w tym programie tradycyjnie też omawiamy, sytuacja walutowa. Pan Andrzej pyta, podczas rozmowy tydzień temu wyraził pan głębokie przekonanie o stabilności polskiej waluty. Trudno jednak powstrzymać się od obaw związanych z obszarem polityki. Między innymi dlatego właśnie teraz cytuję to pytanie, skoro jesteśmy przy temacie politycznym. Będzie miał wpływ polityka na to, co będzie się działo ze złotym w najbliższym czasie?
Znaczy z tą stabilnością to ja się uśmiechnąłem, bo ja powiedziałem, że widzieliśmy w ciągu 10 lat, dokładnie powtarzam to, co powiedziałem, bo trzy razy wyskoki walutowych tak duże, które później w ciągu roku, dwóch wracały do poprzednich poziomów. I nadal tak twierdzę. Czy pandemia, wrócimy do poprzednich poziomów. Na razie trudno o stabilizacji, chyba że o stabilizacji na wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o politykę, to no, ten bałagan z wyborami na pewno nie pomaga, aczkolwiek i również według mnie nie ma wielkiego wpływu na rynek walutowy. Pytanie jest jedno, na które dzisiaj pewno znajdziemy odpowiedź. Czy rzeczywiście Porozumienie, czyli partia pana Gowina, powie twardo nie niemądremu pomysłowi z głosowaniem wyłącznie korespondencyjnym, co by rozbiło, spowodowało, że PiS rządziłby rządem mniejszościowym. To walucie by na pewno nie pomogło. To jest jedno, co jest pewne.
No, patrząc na to, co dzieje się ze złotym w ostatnich dniach, no to widzimy po tej takiej dość panicznej wyprzedaży, którą komentowaliśmy bodaj już 2 tygodnie temu, no widzimy jednak taki trend osłabienia złotego w kierunku 4,60 za euro.
Czy pan uważa, że w takich sytuacjach można mówić o jakiejś sensownej analizie technicznej i wycenie złotego, czy nadal niepewność jest tak duża, że nie przywiązujmy się do tego, co mówią wykresy?
Nie, no mamy układ pandemiczny, to jest jasne. Mamy to, o czym mówił ostatnio Instytut Finansów Międzynarodowych z Bazylei, taki Instytut Banków Centralnych, można powiedzieć, bardzo słuchany, że w marcu odpłynęło z rynków rozwijających się ponad 80 miliardów dolarów, naprawdę niezwykła wręcz kwota, więc nic dziwnego, że złoty osłabł. Jak mówię, przy takich odpływach to nie jest to poważne osłabienie. I jeżeli mamy rację, przynajmniej ja mam rację, mówiąc, że idzie chyba ku stabilizacji, a może i ku wzrostowi na rynkach akcji, no to powinna presja na złotego również ulegać zmniejszeniu. Żeby tak było.
Padają też pytania o ceny nieruchomości i sytuację na tym rynku. Rozumiem, że to troszeczkę obok rynków finansowych.
Rynek po prostu zamarzł. Rynek po prostu, panie redaktorze, zamarzł, tak jak zamarzła gospodarka i nie można mówić o cenach ani kupna, ani sprzedaży, po prostu nie ma transakcji.
No więc właśnie.
W związku z tym poczekamy, co z tego wszystkiego wyniknie. Jeżeli Polacy bardzo zbiednieją, jeżeli to potrwa długo, no to rzecz jasna ceny mieszkań spadną, to jest jasne. Jeżeli zaś skończy to się za powiedzmy miesiąc czy półtora miesiąca i te ubytki w kieszeniach nie będą duże, a stopy procentowe będą nadal takie niskie, no to należy spodziewać się powrotu do poprzednich wartości. Na razie rynek jest zamrożony i nic na ten temat nie można powiedzieć.
Wracając jeszcze do rynku walutowego, nie wspomnieliśmy o tym, co dzieje się na parze euro-dolar, a tutaj no, myślę, że dosyć ciekawa kwestia i taka huśtawka, raz górą dolar, raz euro. Teraz w ostatnim tygodniu mieliśmy rzeczywiście przewagę dolara i umacnianie się w kierunku 1,08 w tej chwili, a nawet poniżej.
Tak, rzeczywiście. To jest dosyć interesujące, znaczy normalne to było we wtorek i w środę, dlatego że wtedy to indeksy w Stanach Zjednoczonych nurkowały, w środę przypominam ponad 4% spadku. No i wtedy ten strach był największy, no wtedy jest ucieczka do dolara i to jest normalne. Dzisiaj to jest dziwne, no bo dzisiaj jak widać na razie nastroje wcale takie złe nie są, chociaż też są jeszcze spadki indeksów jakieś tam niewielkie, co też może dolara trochę umacniać. Generalnie czekamy na raport z rynku pracy, zobaczymy jak potem będzie szalona, szalona 5 minut, jak to często się zdarza, raz do góry, raz do dołu lub odwrotnie. I to mocne ruchy będą. No i zobaczymy wtedy, gdzie stoimy. Teoretycznie dolar powinien się osłabić, no bo ta pomoc gospodarki jest potężna, bezrobocie jest potężne, nie jest wykluczone następne, nie są wykluczone następne działania. Kongres już powiedział w poniedziałek, że jest gotów do tego, żeby zwiększyć te pieniądze, które płyną do gospodarki, w związku z dolar potężna, a to powinno dolara osłabiać. Co go umacnia? Tylko i wyłącznie obawa.
Na koniec jeszcze omówmy sytuację na rynku złota. Tam zaskakująco, można powiedzieć, stabilnie w tym tygodniu, gdzieś w okolicach 1600 dolarów lirdy.
No, mieliśmy 1,5% do dołu chyba przedwczoraj. Wczoraj to wróciło ponad 1600 i trzymamy się koło tego poziomu. No tak, bo inwestorzy nie wiedzą, czy kupować papierowe złoto, czy ono tak naprawdę jest zabezpieczeniem przeciwko tym szaleństwom rynku na innych rynkach. No, jak mówiliśmy, ta różnica między złotem papierowym a fizycznym jest potężna. Jedno trudno dostać, drugie można dostać w dowolnej wielkości. No i to utrudnia ocenę sytuacji, ale jeżeli, ciągle mówię, jeżeli będzie to pompowanie takie, jak w tej chwili widać pieniędzy do wielu gospodarek, to złoto powinno drożeć docelowo, nawet po pandemii.
No i jeszcze również ciekawa sytuacja, jeżeli chodzi o rynek obligacji. Amerykańskie obligacje ponownie na rekordowo niskich poziomach 0,6 mniej więcej procent, jeżeli chodzi o rentowności. To sugeruje skalę problemów w Stanach Zjednoczonych. Jak pan to odczytuje?
Tak, no jeżeli jednego tygodnia widzi pan 3 miliony 300 tysięcy bezrobotnych, nowych wniosków, w drugim tygodniu widzi pan 6 milionów 600, a spodziewa się pan 3,5 miliona, no to nic dziwnego, że sytuacja jest taka. Dolar się umacnia, co jest oczywiście na tle tych danych wygląda dziwnie. No ale jest to ucieczka do bezpiecznej przystani. Amerykańskie obligacje też na razie są uznawane za bezpieczną przystań. Dlatego ceny rosną, rentowność spada.
Tak. Z informacji statystycznych, nie wiem, jak pan zareagował na to, że CD Projekt wczoraj po sesji stał się spółką o najwyższej kapitalizacji na polskiej giełdzie. Fakt statystyczny czy coś?
Nawet nie zauważyłem tego faktu.
Nie kwituje się pan.
Nie zauważyłem tego faktu. Dosyć zabawne, o tak mogę powiedzieć.
Więc spieszę donieść. Dosyć zabawne.
Dosyć zabawna.
A co w tym zabawnego?
No, mimo wszystko trochę zabawne, że takie kolosy jak PKO BP, PKO SA, nie wiem, Orlen, który niedługo będzie Orlenolotosem, <laughs> że są mniejsze w wycenie giełdowej niż CD Projekt. Dziwne.
Pan Adrian napisał do nas jeszcze przed programem, żebym panu polecił noszenie tej takiej najlepszej maski, tej FFP3, bo mało jest takich.
No, już na Twitterze też mi już każą nosić. Pocieszę Państwa, że żona w pasmanterii zamówiła i kupiła <laughs> maski, których ja jak długo będę mógł, to nie będę nosił. No ale jak będę musiał, to nie będzie wyjścia.
No dobrze, tego panu życzymy.
Generalnie, jeszcze słucham tych wszystkich ludzi i powoli łamię, to znaczy twierdzę, że rzeczywiście może trzeba nosić te maski nie z powodu, że to utrudni nam się zarażenie, tylko że bardzo wielu z nas być może ma COVID-a i o tym nie wie i może prychać na kogoś tym COVID-em. No i to jest jakieś troszeczkę.
Tak, dzisiaj przeczytałem artykuł, że być może 80% przypadków jest zupełnie bezobjawowych, co byłoby szokujące, jeżeli miałoby się to potwierdzić.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie.
Natomiast no, sporo jest takich artykułów, gdzie będziemy jeszcze dochodzić do tego, jaka jest tak naprawdę właściwa charakterystyka tej choroby. Ja jeszcze jedną rzecz chciałbym z panem omówić, panie Piotrze, już tak zupełnie na koniec.
Proszę bardzo.
Mianowicie tą rekomendację, stanowisko KNF-u w sprawie tego, co polskie banki powinny robić z kredytami w tej chwili w firmach. Pana zdaniem to, że Komisja Nadzoru Finansowego mówi otwarcie bankom, możecie poluzować trochę sztywny gorset, jeżeli chodzi o badanie zdolności kredytowej, rzeczywiście rozrusza kredyt w gospodarce, czy tylko spowoduje, że banki nie będą wypowiadać starych umów?
Nie wiem, to kwestia praktyki. Według mnie należało pójść w tym kierunku, w którym poszli Anglicy. Kredyt darmowy z odsetkami regulowanymi przez państwo. Przez pewien czas dla firm, które na to zasługują, które trzeba utrzymać na powierzchni. I tyle. I to by temat rozwiązywało. No ale na to, jak widać, w naszej tarczy nie było miejsca, więc takie, no tak, no KNF robi co może, a w tym,
Bo jeszcze będzie tarcza 2.0, a potem będzie tarcza 3.0.
no tak, ja słyszałem o tarczy 2.0, pani Emilewicz o tym wspominała, miało się już dzisiaj pojawić jakieś rozwiązania, jakoś ich nie widzę. A poza tym nie wiadomo, czy pani Emilewicz będzie dalej panią minister, no więc bo jeżeli Porozumienie się wycofa z rządu, to tam czeka jakaś zmiana. No więc nie przypuszczam, żeby to zalecenie KNF-u bardzo zmieniło sytuację, chociaż w bankach państwowych, czyli z tym dużym udziałem Skarbu Państwa, pewno zmieni, no bo tam będzie nakaz i koniec, prikaz będzie i już.
Panie Piotrze, życzymy oczywiście tego, żeby nosił pan maskę wtedy, kiedy tylko będzie pan musiał i żeby jak najdłużej się pan trzymał w zdrowiu, łącznie życzymy to oczywiście wszystkim nam oglądających. Życzymy zdrowego weekendu i udanego kolejnego tygodnia. Bardzo dziękuję za tłumny udział w naszym spotkaniu.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Piotr Kuczyński komentował dla Państwa wydarzenia rynkowe. Paweł Sołtys, do zobaczenia.